Witam wszystkich, którzy słuchają mojego podcastu. Wprawdzie z lekkim opóźnieniem, ale potrzeba dzielenia się doświadczeniem jednak zwycięża nieustannie, się troszczę o to, żeby to doświadczenie wzbogacać. No i pomogliście mi też swoimi reakcjami podczas wykładów i warsztatów, także dziękuję. Wracam do pomysłu, do planu i rozpoczynamy to, co było zapowiedziane. Pierwszy temat podcastu: ciało jako strażnik równowagi. Każdy z nas w pewnym momencie zostaje poddany próbie, lecz ilu z nas wie, że to, w jaki sposób reagujemy na sytuację, wpływa na ciąg kolejnych zdarzeń i konsekwencji. Zarówno jeśli chodzi o ciało, jak i przyszłe okoliczności. Część wydarzeń i konsekwencji jest niezauważalna na pierwszy rzut oka. Inne często wydają się nam nieistotne w odniesieniu do problemu. Co tak naprawdę się dzieje? No otóż to. Dokąd prowadzi pytanie? No wiadomo, prosto do nas samych. Gdy zdecydujemy się czujnie obserwować ciało, wzmocnimy zdolność do skupienia i uważności. Staranność niewątpliwie zrodzi kolejne ważne pytania. Pewnego dnia zaczniemy realną rozmowę ze swoją strefą ducha. Zdrowy duch obiecuje zdrowe ciało. Gdzie jest ster? Gdzie jest przycisk, który pozwala wyłączyć automatycznego pilota? Nawyki pchające nas do działania, przekonania mentalne rozstrzygające arbitralnie, ugruntowane skojarzenia bodźcujące bez świadomego udziału, umiłowanie materii, przeuroczą iluzję ego bawiącą się pakietem emocji, wypełnioną obietnicami bez pokrycia. Jak skutecznie podróżować w stronę uporządkowania życia? Czy ktoś nas wesprze, nada rytm? Zapytałbym raczej, jak sprawniej samemu sobie poradzić, dobrać się do prawdy, zainicjować głębszą grę w uwolnienie. Spróbujmy. Na początek przypomnijmy sobie, co jest dla nas najważniejsze, najistotniejsze. Spójrzmy razem jeszcze raz w lustro. Nie ja pierwszy oczywiście, proponuję zrobić to porządnie. Zachęcam do otwartości, do wnikania w głąb siebie. Czy w tej strefie pytań jest miejsce na doświadczenie innych? Odnoszę korzyść, gdy jest jaśniej. Jestem wdzięczny, gdy mogę uczyć się od tych, którzy naprawdę wiedzą.
Mam zarazem nadzieję, że zdołam dołożyć i swoją cegiełkę do podjętego przez Was wysiłku, że pójdziemy razem w stronę poznawania siebie, że będziemy mogli zjeść dojrzałe owoce dobroczynnej równowagi, tak sobie powiem. Przychodzi mi oczywiście na myśl, że spotkamy i tych, którzy będą mówić, że to już było, że w zasadzie nie ma to sensu, nic się nie zmieniło lub ja to przecież wszystko znam, gdzieś czytałem, słyszałam i tak dalej, i tak dalej. Wszystko wiem. No tym odpowiem. Na stole leży doświadczenie. Ono płynie bezpiecznym kanałem poznania, prawdziwie dotyka serca i przenika przestrzeń. Mam jasność, że wątpliwości są nieodłącznym poligonem ćwiczebnym podczas zmian. Obiecuję i liczę na szczerość w intencjach, czujność i działanie. Proponuję, byśmy brali wszystko, co możliwe, aby wejść głębiej, aby nie zatrzymywać się. Uwaga na diagnozach jest zbędna. Stawianie oporu trudne. Określanie przeciwności czy wskazywanie palcem innych, mimo że częste, także niepotrzebne. Skierujmy serdeczną otwartość na obserwację ciała, podejmijmy praktyczny wysiłek uważności, a korzyści i równowaga przejawią się. Przyczynią się do skutecznego wzrastania. Wszystko jest w ruchu, wszystko płynie, niczego nie można zatrzymać. Lecz już na to, jak płynie, jakie zostawia ślady, na to mamy wpływ. To nie dotyczy tylko naszego życia, ale i społeczności. Konkretnych ludzi, obserwując uważnie, czy uczymy się podejmować świadome decyzje. Na tym etapie naszego kontaktu przyjrzyjmy się wybranym aspektom, aby odpowiedzieć na podstawowe pytania. Skupmy się na skutkach sposobu reagowania. Ciało, uczestnicząc bezpośrednio w tej grze, nie może w nieskończoność utrzymywać dobrej kondycji, bazując na przekonaniu, iż okoliczności są przypadkowe. Czym jest owa równowaga?
Wspominam o niej i podkreślam, mam na myśli bezpośredni udział świadomości, świadomości przez duże S. To wielowarstwowe pojęcie fraktalne, odzwierciedlenie porządku rzeczy, jak i naszego potencjału. Czegoż pilnuje ciało? Dlaczego postanowiłem nazwać je strażnikiem? Gdyby nie miało związku z równowagą stworzenia, moglibyśmy bez specjalnych konsekwencji jeść cokolwiek, mówić cokolwiek, myśleć cokolwiek, robić cokolwiek, żyć jakkolwiek. Bez wpływu na ciało i DNA. Zatem kiedy dotykamy granic naszej indywidualnej konstrukcji? Jest powiedzenie, które niemal wszyscy znają. Dzban wodę nosi dopóty, dopóki ucho się nie urwie i tak dalej. W zależności od wielu czynników później dzieje się w ciele i to konkretnie. Jako terapeuta podczas podstawowej analizy uwzględniam różne strefy konfliktowe wpływu na ciało i indywidualną zdolność postrzegania tego, co się dzieje. Początek wiązań w materii rozpatruję od tak zwanego okresu prenatalnego. Trwa on około 30 miesięcy, dotyczy czasu około 9 miesięcy przed poczęciem, czasu właściwego 9 miesięcy oraz około 1 roku po urodzeniu. To okres ścisłego uwarunkowania z mamą. Następnie biorę pod uwagę wpływy rodowe, geny, potem czas naszego pamiętania i reagowania. Ponadto nieprzypadkowo rodzimy się w konkretnym miejscu i czasie. Istnieje karmiczny plan duszy, który rzadko mamy szansę odkryć. Cóż jednak może zrobić człowiek, który nawet nie wie, że nie jest tylko tym ciałem, któremu sprawia trudność uwzględnienie podstawowego faktu, iż jest wielowymiarową istotą duchową, która doświadcza wraz z ciałem. Gdy w obecności sceptyka spróbujemy rozważać piątą gęstość, to jesteśmy dla tej grupy dziwnymi ludźmi. A może brak nam piątej, ale klepki, pomyślą. Odkrywcze staje się stwierdzenie, iż świadome życie to nasza specjalność, prawo i potencjał. Istotną kwestią jest oczywiście czas, bowiem na osi czasu budujemy rezonans, utrwalamy, rzeźbimy skutki, zarówno w przestrzeni okoliczności życiowych, jak i ciała. Gdy pojawiają się trudności, gdy ciało manifestuje dysharmonię, jest to właśnie rezultat naszego uczestnictwa.
Ta obserwacja rodzi oczywisty wniosek. Dlaczego nazwałem ciało strażnikiem równowagi? Otóż właśnie dlatego jest to brutalne uświadomienie sobie, że nie widzimy jasno wszystkiego, co na nas wpływa. Emocji, uczuć, myśli, zachowań. Reakcji energii w czasie, film życia się przewija, a my często ślepniemy. Nie zajmujemy się twórczo grą. Równowaga, mógłbym powiedzieć, dąży do utrzymania samej siebie w równowadze. Nie przejdzie obojętnie obok gniewu, frustracji, lęków, zazdrości, narcyzmu, poczucia zranienia, krzywdzenia, zajmie konkretne stanowisko. Część tej relacji odzwierciedli się w kondycji ciała, inna w okolicznościach, zachowaniu i zdrowiu dzieci, poczuciu sensu życia, odczuwaniu szczęścia. Każdy ma jednak prawo do rozwoju, do manifestowania swoich racji. Obojętnie, co zrobił i jak się pomylił. Obojętnie, co projektuje i jak zasila przestrzeń swoją energią. Każdy przyszedł tu doświadczać, aby w końcu stać się świadomym uczestnikiem zmian. Uświadomienie to jest również zdolność do obserwowania odpowiedzi karmicznych, prawa przyczyny i skutku, to także umiejętność decydowania, która jest podstawową konsekwencją uznania przez nas wolnej woli. Samostanowienie to fundament do budowania środowiska zmian i odporności na wpływy niezgodne z naszym wewnętrznym, oryginalnym, powiedziałbym boskim obrazem potencjału przemiany, naszym prawdziwym rozwojem duchowym w przestrzeni, w której żyjemy. Inicjowanie wejścia do gry z ciałem w kolejnej ewentualnej inkarnacji może być świadome i uwalniające z iluzji, bez przyciągania potencjalnych koszmarów. Ciało odgrywa wielką rolę, uczestniczy w przebudzeniu świadomości, powraca do fundamentów idei swojego pochodzenia wraz z przebudową DNA, tak sobie powiedziałem. Ale doświadczyć to co innego. Transformacja jest wielowymiarowa. Generuje energię psychiczną, wspiera się wibracyjnie i wspina po szczeblach boskiej konstrukcji. Biorąc pod uwagę złożoność zagadnienia, no nie tylko zapraszam wszystkich zainteresowanych do cierpliwego odkrywania prawdy o sobie, ale stanowczo proszę o konsekwentne działanie i chciałbym w tym uczestniczyć, jeśli mi pozwolicie.
Będąc na wspólnej drodze prowadzącej do wiedzy przez doświadczenie, doświadczanie, posłużę się znanym powiedzeniem. Otwarte serce to połowa sukcesu. Na tym zakończę mój pierwszy podcast. Wybaczcie mi moje nieścisłości, ewentualne niedomówienia. Jestem otwarty na korygowanie i na odpowiedzi. Zapraszam oczywiście, abyście zadawali śmiałe pytania i wysłuchali kolejnych moich podcastów. Poznając siebie, żyjemy prawdziwie. Do usłyszenia wkrótce.